Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Jan Piński o historii. Dziś Państwu opowiem o tym, jak Anglicy chcieli wymazać Polskę z mapy Europy. Zbliżamy się do osiemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Wiele wskazuje dziś na to, wręcz mamy pewność, iż Anglia w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku robiła wszystko, co w jej mocy, aby uderzenie, pierwsze uderzenie Hitlera poszło na Polskę, a nie na Zachód. Gdy dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Polska ogłosiła powszechną mobilizację w obliczu niemal pewnego najazdu hitlerowskich Niemiec, to sojusznicy Polski, Wielka Brytania i Francja, wymusiły jej zatrzymanie. Użyty argument był kuriozalny: nie drażnić Adolfa Hitlera. I to było w momencie, w którym nad polską granicą stało jeden przecinek osiem miliona żołnierzy. A cztery dni wcześniej zaatakowano Polskę przez pomyłkę, bo do oddziałów nie dotarła informacja, że Hitler wstrzymał atak z dwudziestego szóstego sierpnia. Przez lata zachowanie Anglików i Francuzów było podawane jako dowód, jak bardzo zależeć miało tym krajom na utrzymaniu pokoju za wszelką cenę. To jest naiwna opowieść, która nie ma wiele wspólnego z prawdą. Polityka angielska, a także francuska wobec Polski od początku zakładała, że to nasz kraj ma przegrać walkę z Niemcami i zniknąć z mapy Europy. Dzięki temu Niemcy uzyskiwali granice z sowiecką Rosją, a to według Anglików miało dawać niemalże pewność, że dojdzie do konfliktu, który sprawi, że Hitler nie da rady skoncentrować się na walce z Imperium Brytyjskim. Warunkiem powodzenia tego planu było to, aby polska państwowość nie przetrwała wojny z Niemcami w żaden sposób. Powszechnie przyjęło się uważać błędnie, że wybuch pierwszej i drugiej wojny światowej był spowodowany militaryzmem niemieckim i marzeniami pruskiej elity, aby zawładnąć światem. Ta komiksowa wersja historii została napisana przez zwycięzców. Faktycznym powodem wybuchu obu wojen światowych, zresztą część historyków uważa pierwszą i drugą wojnę światową za jeden konflikt rozdzielony dwudziestoma latami rozejmu, było domaganie się przez Niemcy uznania ich statusu mocarstwa Ale na dopuszczenie kolejnego państwa do zarządzania światem ani Wielka Brytania, ani Francja, ani nawet Rosja nie miały ochoty. Niemcy postanowiły więc zdobyć miejsce na szczycie w wyniku wojny. Nie przewidzieli jednak, że do gry wejdzie inne państwo roszczące sobie prawo do bycia globalnym mocarstwem – Stany Zjednoczone. Geopolityka europejska i światowa ulegały przekształceniu. Po pierwszej wojnie światowej Wielka Brytania poparła odrodzenie się Polski przede wszystkim dlatego, że Rosja wyglądała na zbyt słabą, aby trzymać Niemców w ryzach. Anglikom zależało jednak na tym, aby Polska nie była zbyt silna. Gdy bolszewicy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku podeszli pod Warszawę, to zarówno Francja, jak i Wielka Brytania podjęły już natychmiast rozmowy o ułożeniu sobie stosunków z sowiecką Rosją bez Polski. Wojnę z Rosją wygraliśmy wówczas nie tyle dzięki wsparciu Zachodu, co trochę na przekór niemu. Dlaczego Anglicy nie chcieli silnej Polski? Otóż założenie polityki imperium od stuleci jest jedno. Równowaga sił na kontynencie. Taka, aby wszyscy wzajemnie się szachowali. Restauracja Polski spowodowała, że Anglicy zaczęli obawiać się scenariusza, w którym Niemcy sprzymierzone z Polską, ewentualnie mające gwarancję polskiej neutralności, zabierają się za uporządkowanie swoich relacji z Francją i Wielką Brytanią. Tu warto przypomnieć, że sojusz francusko-angielski był w tamtym momencie dość świeżej daty i został wymuszony przez wzrost znaczenia i potęgi Zjednoczonych Niemiec. Anglicy zaczęli myśleć o odbudowie Polski dopiero w połowie wojny, w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Ówczesny minister spraw zagranicznych imperium, Arthur Balfour, postulował wówczas oderwanie ziem polskich od Prus i Austrii, przyłączenie ich do rosyjskiego Królestwa Polskiego i pozostawienie pod zwierzchnictwem Rosji. Balfour zastrzegł, że Polska nie może dostać pełnej niepodległości, bo grozi jej stara choroba dawnej Rzeczpospolitej, czyli anarchia. Właściwy powód podał później. Otóż według niego odbudowana niepodległa Polska byłaby obszarem ciągłych rozgrywek między Niemcami i Rosją i jej istnienie zamiast wspierać Europy, sprawę europejskiego pokoju stała, stwarzałaby stałą okazję do europejskiego konfliktu. Tutaj prawda jest jeszcze inna. Trup Polski, Polska okupowana przez państwa takie jak Prusy, Niemcy, Imperium Rosyjskie, także częściowo Imperium Habsburgów, gwarantowała, że państwa te, przede wszystkim chodziło o Rosję, trochę o Niemcy, nie były w stanie prowadzić ekspansywnej polityki w obszarach, w których zależało na tym Anglikom. Krótko mówiąc, ilekroć Rosja wchodziła w czasie wielkiej gry o panowanie w Azji, w w szkodę Anglikom, tylekroć grali oni polską kartę, podsycali jakieś bunty. To było bardzo, bardzo drogie, drogi zabór. Siedzenie na tym trupie Polski było bardzo nieekonomiczne. Gdy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Adolf Hitler doszedł do władzy w Niemczech, stało się jasne, że kolejna europejska wojna jest kwestią nieodległej przyszłości. Za punkt zwrotny w polityce angielskiej uważany jest listopad tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Wówczas w reakcji na wycofanie się niemieckiej delegacji z genewskiej konferencji rozbrojeniowej Komitet Obrony Imperialnej nazwał Niemcy potencjalnym wrogiem. Nie wiadomo było jednak, kto i z kim i przeciwko komu będzie walczyć. W tym momencie nastąpiło przeorientowanie polityki brytyjskiej. Na to, by agresję Niemiec skierować na wschód, czyli doprowadzić do wojny sowiecko-niemieckiej. W założeniu uwikłanie Niemców na wschodzie miało dać czas imperium na odbudowę potęgi militarnej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Wielka Brytania nie miała ani armii lądowej, ani lotnictwa. Złożenie w ofierze Polski miało z punktu widzenia Anglików jeden jeszcze cel. Wymuszało na Niemcach dławienie polskiego oporu i ograniczało im bardzo swobodę manewru. Anglicy doskonale to rozumieli, bo w dziewiętnastym wieku wielokrotnie grali polską kartą, przede wszystkim, jak wspominałem, przeciw Rosji, aby odciągnąć ją od prób zdobycia kolonii w Azji. Tak było chociażby w wypadku powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym roku, którego wybuch wspierali brytyjscy agenci, czy też próby wywołania powstania w Polsce podczas wojny rosyjsko-tureckiej w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem. Anglicy wtedy opłacili jednego z przedstawicieli rodów Sapiehów horrendalnymi pieniędzmi za wywołanie powstania, po to, żeby ratować Turcję, dostarczyć Rosji roboty. Gdyby do tego powstania doszło, wiele wskazuje, że to mogłoby być po prostu ostatnie pogrzebanie marzeń Polski o zmartwychwstaniu. Anglicy nie chcieli wzmocnienia Rosji kosztem Turcji. Sami też nie chcieli walczyć. Zrobili więc wszystko, co w ich mocy, aby Polacy wzięli na siebie ciężar odciągania Rosjan od Turków. Nie udało się, bo po świeżo przegranym, bezsensownym powstaniu styczniowym polskie elity no, nie zgodziły się na podjęcie działań bez konkretnych dowodów akcji brytyjskich na rzecz polskiej niepodległości. W efekcie pokój na Rosjanach ratujący Turków musiała wymuszać flota brytyjska. Człowiekiem, który przyjął angielskie zaproszenie do samobójstwa dla Polski i Polaków, był minister spraw zagranicznych drugiej R P, pułkownik Józef Beck.
Nasz Józef Beck w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku poszedł na prowokacje angielskie, nie pytając nawet, czy Anglicy swoje gwarancje są w stanie poprzeć czymś realnym. Anglicy grali na pewniaka, wiedzieli, że jeśli Polska zwiąże się z układem z Anglią, to Hitler rozpocznie wojnę uderzeniem nie na Belgię czy Holandię, ale na Polskę. Beck ciągle podkreślał, że jest oficerem, a miał tak mało jakiegokolwiek sensu wojskowego w głowie, że nawet mu na myśl nie przyszło zapytać Anglików, czy są w stanie pomóc w sprawie niemieckiej inwazji. Pisał Stanisław Cat-Cat Mackiewicz, jeden z najwybitniejszych polskich publicystów politycznych dwudziestego wieku, a także późniejszy premier rządu emigracyjnego po wojnie. Mackiewicz, Cat Mackiewicz, bo jego brat również był publicystą, bardziej prozaikiem wybitnym, Józef Mackiewicz, obnażył jak mało kto sens angielskiej polityki wobec Polski. A nasz, nasz kraj praktycznie do późnej jesieni, wiosny, przepraszam, tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wciąż mógł zejść z tak zwanego kursu i ścieżki samobójczego. Anglia dąży do podtrzymania antagonizmów państw wielkich między sobą. Zależało jej zawsze, aby Niemcy i Rosja były w ustawicznym antagonizmie. Wielka, rozległa Polska mogła tylko temu przeszkadzać, tłumaczył Cat Mackiewicz. Nie ma publicysty angielskiego, który po wojnie by nie przyznawał, że gwarancja angielska dana nam w dniu trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku była brytyjskim manewrem dyplomatycznym w obronie brytyjskich interesów narodowych. Natomiast Polacy zupełnie na serio wierzyli, że to Anglia przez dobroć serca, przez sympatię dla nas, przez idealizm chciała nas ratować całkiem bezinteresownie, konkludował Cat Mackiewicz. E, tą sytuację paradoksalnie doskonale rozumiał Józef Piłsudski, bardzo słaby wojskowy, o ile w ogóle można byłoby go nazwać wojskowym, natomiast już lepszy polityk. Swoim następcom zostawił dwie rady. Pierwsza, aby nie leźli bez niego do wojny, bo ją bez niego przegrają. Druga rada była bardziej cenna i realistyczna, aby do ewentualnego konfliktu wchodzić jako ostatnie z państw. Dlaczego Francuzi i Anglicy poszli w swoich gwarancjach zbrojnej pomocy bardzo daleko? No właśnie dlatego. Tam ten sojusz polsko-francuski, polsko-angielski to nie był sojusz, na, inaczej, na papierze ten sojusz wyglądał po prostu bardzo, ale to bardzo mocno. Znacznie lepiej niż obecne gwarancje, które posiada Polska w NATO. Otóż Francja była zobligowana do zaatakowania Niemców nie później niż piętnaście e, dni po mobilizacji. Do ostatniej chwili zapewniano nas, że pomoc nadejdzie. Francuzi mówili wręcz o natychmiastowym rozpoczęciu nalotów, podobnie Anglicy. Polacy mogą być pewni, że Brytania przeprowadzi naloty bombowe w Niemczech, gdy tylko zacznie się agresja, obiecywał generał Sir Edmund Ironside siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podczas wizyty w Warszawie. Wszystko po to, aby polscy politycy nie oprzytomnieli i nie dogadali się w ostatniej chwili z Niemcami, krótko mówiąc, nie ustąpili. Te zapewnienia miały tylko na cel doprowadzenie do tego, żeby Polska przyjęła na siebie uderzenie i po prostu, żeby się wojna rozpoczęła. Ten sam generał kilka miesięcy później przyznał, że Francuzi okłamywali Polaków, że zamierzają zaatakować. Takiego planu nie ma. Anglicy powściągliwie komentowali sprawę swojej aktywności, że zwyczajnie zmienili plany co do strategicznych bombardowań celów niemieckich i dodali z ironią, że najwyraźniej Polacy nie zostali poinformowani o tej zmianie. Obłudę sojuszników najlepiej pokazuje dokonywanie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku bombardowań, to jest cudzysłów, niemieckich miast ulotkami. Tak, szanowni państwo. Oni chcieli tylko i wyłącznie tego, żeby się Polska po prostu podłożyła Niemcom. Bardzo obawiali się polskiej nieobliczalności. Stąd takie pragnienie, aby Polska nie zmobilizowała całej dostępnej siły. Oni się po prostu obawiali jakiegoś drugiego cudu nad Wisłą, który spowoduje, że Polacy się obronią, że nastąpi jakiś kompromis niemiecko-polski i Niemcy zostaną z wolną ręką na policzenie się z Francją. I jeszcze jedna ważna rzecz. Dlaczego siedemnastego września nastąpił atak? Dlatego, że mamy czternaście dni od momentu wypowiedzenia wojny, czyli właśnie piętnastego dnia, kiedy trzeciego września Francja i Anglia wypowiedziały wojnę Niemcom, od tego momentu zaczął biec czas. siedemnastego września, kiedy Stalin się upewnił, że nie ma żadnej francuskiej pomocy, że francuscy żołnierze nie zaatakowali, że Francja nie będzie prowadzić ofensywy w obronie Polski, to był moment, w którym Stalin podjął decyzję o przekroczeniu polskiej granicy, chociaż był naciskany na realizację paktu Ribbentrop-Mołotow od pierwszego września, bo miał być to symultaniczny atak. Ale Stalin, jak widać, traktował Hitlera dokładnie tak samo jak on jego, no, czyli po prostu, żeby wykorzystać. Stosunek Anglików do Polski najlepiej pokazują lata wojenne. Wymusili oni na zależnym od siebie imigracyjny, emigracyjnym rządzie polskim podpisanie umowy z Rosją Sowiecką w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, która nie gwarantowała polskiej granicy wschodniej. Od momentu wybuchu wojny Anglicy już nie potrzebowali Polski, tamtej wojny, czyli tego napaści Niemiec na Związek Sowiecki. Stawaliśmy się wręcz kłopotliwym sojusznikiem.
Następnie bez żadnego wahania Anglicy zgodzili się na sowietyzację Polski. W międzyczasie zaś doszło do sytuacji, która do chwili obecnej nie ma precedensu w stosunkach między podobno sojuszniczymi państwami. czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w katastrofie gibraltarskiej, a najprawdopodobniej zamachu, zginął naczelny wódz Polski premier generał Władysław Sikorski. Anglicy nie dość, że utajnili dokumentację tej sprawy na pół wieku, to w latach dziewięćdziesiątych przedłużyli tajemnicę o kolejne pięćdziesiąt. Wszyscy ci, którzy dziś złorzeczą sobie, szanowni państwo, na e, jakieś po prostu mm, matactwa e, strony rosyjskiej, niech zwrócą uwagę, że mamy działania sojusznika, który nie chce wyświetlić prawdy o historycznym wydarzeniu, bez wątpienia bardzo ważnym dla historii. Dlaczego nie chce? Dlatego, że prawda, pokazanie prawdziwej polityki angielskiej mogłaby zachwiać po prostu postrzeganiem Anglii jako sojusznika. Po prostu powszechne uwielbienie w Polsce, taki bezkrytyczny patrzenie na Anglików i na ich jako sojuszników nie ma kompletnie pokrycia w wydarzeniach historycznych. Szanowni Państwo, do sprawy Anglii, która była, jak się nie, niepowszechnie uważa, czwartym zaborcą Polski, będę jeszcze wracał. Na razie Państwu polecę jedne z naszych pism historycznych, to jest Historia na weekend. Tutaj jest historia tajemnicy śmierci Marilyn Monroe, morderstwo, wypadek, a może samobójstwo. Historia Nicolasa Flamela i kamienia filozoficznego. Alchemik z książek o Harrym Potterze nieoczekiwanie się okazuje był postacią historyczną. Jest też, szanowni Państwo, o prawdziwym ojcu nowoczesnych Chin, bo to bynajmniej nie Mao Tse-tung był tym założycielem nowoczesnego państwa chińskiego, a jego rywal przegrany Chiang Kai-shek. Dlaczego? O tym w historii na weekend. Polecam również, szanowni Państwo, historię bez cenzury. Tutaj jest prawdziwy pan Kleks. Kim był człowiek, który zainspirował Jana Brzechwy do stworzenia postaci genialnego czarodzieja. Polecam również mój felieton o tym, jak słabsze państwa zaczęły w dwudziestym wieku wygrywać wojny, bo jeszcze w dziewiętnastym dziewięć na dziesięć konfliktów wygrywały państwa silniejsze. Szanowni Państwo, do zobaczenia.